Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis, Zedata, Speedy Gonzales albo Diana. Pod palterem wino, a w ręku kwiaty, wieczór bambino i ty. Same przeboje czerwonych gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat?
Pewnego razu w pewnym przedszkolu od rana trwała narada, bo przedszkolaki młodsze i starsze miały zmartwienie nie lada.
Drodzy panowie i panie, rozpoczynamy zebranie. Jutro dzień babci i dziadka. Kto powie, co robimy? Nikt. A zatem ogłaszam, teraz wszyscy myślimy. Myślimy, myślimy, myślimy. Kupimy książki. A po co? Chyba wszyscy to wiecie. Babcia z dziadkiem są przecież najmądrzejsi na świecie. E, ciągle nie mamy pomysłu, a przecież mieć go musimy. Będziemy myśleć tak długo, aż w końcu coś wymyślimy. Myślimy, myślimy, myślimy. Może upieczemy ciastka. Hurra! Lecz jedno wszystkim smakuje.
Ciastko.
Lecz jedno dziecko mówi: O nie, ja protestuję, to babcia piecze ciastka. A u mnie piecze dziadek. A my te ciastka rozwalimy od czekolady. Lecz ciągle nie mamy pomysłu, a przecież mieć go musimy. Będziemy myśleć tak długo, aż w końcu coś wymyślimy. Myślimy, myślimy, myślimy.
Pewnie by tak myśleli przez cały dzień, gdy wtem jedno dziecko krzyknęło.
Już wiem, już wiem, już wiem. Z kim babcia oraz dziadek to chętnie spędzają czas. Kogo lubią najbardziej? Najbardziej lubią nas!
Jaki wniosek zakończył przedszkolne posiedzenie?
Ja za najlepszym jeden pan za to nasze zestawianie. Ula! Kto taki, kto taki? Tysiąc ma. Kto taki, kto taki? Kto świata zna. Kto taki, kto taki? Robi jeść. Panie, moje mili, niepotrzebne dzisiaj jest. Babcia i dziadek, i to nie jest przypadek. Duszku chowam dla nich jest tyle, co gwiazd. Babcia i dziadek, i to nie jest przypadek. To nie po raz setny kocham was. Kto taki, kto taki? Dla mnie czas. Kto taki, kto taki? Babę czas. Kto taki, kto taki? Umie pleść. Panie, moje mili, niepotrzebne dzisiaj jest. To babcia i dziadek, i to nie jest przypadek. Duszku chowam dla nich tyle, co gwiazd. Babcia i dziadek, i to nie Jest przypadek, powiem po raz setny, kocham was.
że dziś To
Babcia i dziadek, to nie jest przypadek, serduszku chowam dla nich jak ja.
i że w miejsca tyle, To
Babcia i dziadek, nie jest przypadek, powiem po raz setny, kocham was.
i to przypadek, że dziś
Bum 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 bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum bum.